Sto...
Nie no, leci.
Mów, mów co robi, mów co robi, mów co robi.
Ona poszła w chuj.
Aha.
Ona?
No pewnie tak, no w, w naszą raczej nie, no bo jest...
No kurwa, zblokowałeś mnie, wuja, ty.
No goni, no.
Nie do bramy. Pierdolę się, nie leczę.
No ciągnąłem czwartą sztukę przecież, no.
Ona jest przy bramie!
No ja idę na cztery do bramy, ty.
Idziemy powiesić.
Mam was ratować, czy nie?
No, ja idę do bramy, nie? Na czterech.
No jestem przy bramie, ale on mnie nie leczy.
On ogólnie jest jakiś taki nieprzyjebany. Papa na dachu.
Wiesza was tu przy bramie.
No kurwa, brakło milimetr, no i bym jej spierdolił. Spróbować raz?
My uciekliśmy, bo przyszła do nas.
No to nieźle.
No była, zajebałaby mi na hita. Ja byłam niewyleczona.
No nie, nie dałem rady. A, to.
Mam nadzieję, że mi wybaczycie.
Nie wybaczam. Ja bym po ciebie wrócił.
<laughs> Ale nie mogłam cię wrócić, byłam na hita.
Ja zawsze wracam. Ja wolę zginąć z tobą niż ten.
Kochanie moje.
Gdybyś uciekła, taka jesteś.
<laughs> Poszłam za wąsem.
Doczołgasz się do bramy?
Nie wiem. Cześć. Jak tam Hubert się żyje, kurwa, w tym świecie?
No, a tylko mnie się czołgasz, aha! O, kurwa, nie zdążysz, no ale leci do bramy.
Nie robić, to bo może ja włas pod nogą. Zrobił.
Spierdalam, kurwa, nie zdążę chyba.
Mogłeś tego nie robić pewnie.
Ty, ja nie zdążę chyba.
Eee, ty, miejek. Znaczy tych testów.
Nie zdążę. Chyba zdążę. Kurwa, nie wiem.
Dajesz, dajesz, dajesz.
Oglądaj, a czemu nie blendera?
Wy, wy, wyłączyłam przypadkiem za szybko.
Dobra, spierdolę jej.
No, no,
Pa, pa. Uh.
Ja nie wierzę.
Kurwa, na czterech przez pół mapy.
Hit.
I kurwa, nad hitami.
Hit i niedowierzanie.